Cześć, z tej strony freedoom3, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, można tak powiedzieć, zaraz, w Hurt Worldzie. Jak widzicie, tu można sobie wpisywać kody na tym serwerze. Zaraz sobie zrobimy. Nie, jak to jak? Nie, co to ja napisałem do cholery? Kit Builder. No. Co jest, kurwa? Dlaczego mi? Nie wiem, co się dzieje. Więc... Ponieważ działało to. Chyba że tak się pisze. Zaraz. Kurwa mać. Tak mi się wydaje, że chyba się już nie da, ponieważ ja już raz zrobiłem. No nie? No właśnie. Więc trzeba sobie poradzić. Teraz tak, co trzeba na totem? Ponieważ muszę szybko postawić bazę, ponieważ znalazłem quada jakiegoś, który nie ma paliwa. A aby znaleźć paliwo, zrobić paliwo, no trochę trzeba się pobawić. A muszę się blisko tego quada trzymać, ponieważ tak na górce on stał. A ja go chcę mieć, tego quada. Jeżeli chodzi o budowę, to tu materiał jest od chuja więcej. Można powiedzieć. Ciekawe, kiedy ktoś go tu zostawił, ale wątpię, że dawno, bo już dawno by ten zniknął. To już niedawno musiał być. A nie popatrzyłem, on ma te? Mam pistolet w ogóle, mam co naboi? Nie, nie mam nic, cholera, ani strzały nie mam. Więc dekolipa. Narobmy trochę. Nie ma właśnie plecak, szkoda. Tak to ktoś na przykład wkłada tutaj, co to za silnik? 800, o to kurwa. Można powiedzieć, że trochę pojeździmy tym kładem. Tylko gdyby jeszcze miał bursztyn. Ja muszę totem zrobić. A później jeszcze młota. Na młota już chyba wszystko mam. Nie, bursztynu nie ma. Ale tu jest dobre, ponieważ jak bursztyn wam wyleci, to razy 50, znaczy, że 50 bursztynu na raz. Więc zajebiście. Mieliśmy tutaj taką dość odwaloną bazę, no to się poszła pierdolić, można powiedzieć. Ja nie wiem, co ile tu są łajpy. Kurde.
Dobrze, bo zaklejmowałem tam ten quad, więc jak jakaś tam budowla jest, jak widzicie, patrzcie. Taka wieżyczka tam jest tam gdzieś. O, tam to ja skoczę. A mieliśmy już tyle surowców w tej bazie. No to chyba zrajdowali, ale chyba nawet się opłaciło, ponieważ tam tyle czerwonego było. Tam jakieś chyba z 4 staki czerwonego było. A jeszcze nawet się przepalało. Dobra, powróćmy do quada. Ale nie mam ani jednego bursztyna, trzeba mi dwa. Dobrze. Zaraz. Cię zabiję, suko. Jeszcze aby kurde drugi był, to jeden by pilnował tego quada, a tak to lipa. To mnie wkurwiają te. Dobra. Kurde, mógłbym... O, coś zaczyna się cofać. Ognisko mógłbym zrobić. O, mógłbym zrobić. Później mógłbym zrobić to. Tak dać. Teraz trzeba by było Kids Foods wpisać. Tak się pisze? Zajebiście. Ponieważ mam teraz te owrągi. Ale teraz trzeba mi crafting. Wytwarzania. Zrobię króciutkie cięcie i zaraz wracam. Dobra, znowu ja. Bursztyn nie znalazłem, ale przepaliłem te popiół. Więc na paliwo już zaraz będziemy mieć. Ale teraz kurwa patrzę. Dlatego tego nie było. Znaczy jakiś znowu restart był. Kit start. Nie kit start, tylko kit free quad. Tego nie było, ponieważ na innym serwerze to było. What. Ha. Kurwa właśnie. Ale jest benzyna. No to kurwa zajebiście. Możemy jechać. To mi się podoba. Zajebiście, zobaczcie. No i możemy jechać. To bym wziął. Go jebał. Ale to bym wziął. Żarło się przyda. Nawet. To też bym wziął. Koła się weźmie. Skrzynia koła to mamy. Możemy jechać.
Bo teraz 800, tak. No tak, no to tu jedziemy na spawna. I zajebiście. Teraz sobie tak patrzę, że kurde, tu jest ten, pisze ta komenda free quad. Tego nie było nigdy. Na tym serwerze na początku, jak zaczynaliśmy grać. Więc musieli to dodać. Wreszcie zdobyłem te pieprzone bursztyny. Już tyle ujeździłem, zobaczcie, ile syfu wyrzuciłem, żeby je wreszcie kurwa zdobyć. No teraz się trzeba zwrócić tam, gdzie byłem. Albo zrobić wszystko, co trzeba. Na przykład, kurwa, ale laguje. Nie wiem dlaczego, dość. Zaraz, co się dzieje? Nie ma braku odpowiedzi. A nie, no 137 pingu ma ten serwer, więc nie jest on najgorszy, ale i nie najlepszy. Kurde, bo grało się na mniejszym i było zajebiście, a teraz taka lipa. Czegoś nie mam. A tu mam tego. Zaraz się weźmie. Zajebiście. Aha, to znowu jedno naraz można robić. No zobaczcie, jak laguje. Zatrzymało się i nie chcę iść dalej. Ups, coś jest ze serwerem. Niedobrze. Okej, jestem. Jak widzicie, już się przepala. Teraz sobie tu narzędzia i młota sobie zrobimy. Bursztyn, ten i ten. Jest zajebiście. I zaraz idziemy chatę budować. O kurwa, podpaliłem się. No, nie chcę zginąć, bo bazy ja też nie mam tu. Nigdzie, więc przydałoby się nie ginąć.
Oh yeah, that's good.
Szkoda, że on nie ma tych inwentarzu, kurwa, całego, bo to się sprzydaje naprawdę. Zajebista sprawa jest. Co? Drzewa. Drzewa nie ma. No i zajebiście, możemy lecieć. Bierzemy wszystko. Młota najważniejsze. I spieprzamy. F2. Bo z tamtej osoby to się nie da jeździć. Nie wiem, ja bym może sklepał te. Wywalił jeden stak tego syfu. Ponieważ kamienie się przydadzą do budowy. Bo nie wiem właśnie sam, gdzie się wybudować, wiecie?
6 osób gra? Już odświeżyłem drugi raz. No chyba 7 razem ze mną. 6 osób pisze, ale jak wchodziłem, to też było 6. Znaczy, że albo ktoś wyszedł i nie zauważyłem. A nie, doszedł jakiś gość jeszcze. To możliwe, że wyszedł jakiś i znowu wszedł. No, coś, jakieś SMS-y przychodzą. No, tu już chyba też zrajdowana, czy mi się wydaje ta baza, bo trochę urwany ten dach. Beton bym sobie jeszcze narobił, widzicie? Zbrojenie. Ten do wytwarzania, tak. Później tylko dojechać, postawić i... Aha, jeszcze totem bym zrobił. To chyba sobie zrobię dwa. No dobra, później jeden jeszcze zrobię. No taki syf dzisiaj się robił. Nie było tego kłada, to pewnie nie wiem, co bym dzisiaj robili. Ale jakoś idzie. Redukcja zawsze idzie. Dojechaliśmy, zajebiście. Teraz tak, beton muszę zrobić. Beton. To i to. Weszło. Krzemia mi tyle nie trzeba. Ani za Chiny. Dobra, starczy. To mamy zajebiście. Tylko teraz jeszcze mi trzeba zrobić totem. Właśnie, totem. Teraz tak, gdzie to było? Nigdy nie pamiętam. Wyposażenie? Nie. Maszyny. O, to co wirtual. Właśnie kolorowe. O, właśnie, tu jest. Zajebiście. To, to i to. Super też jest. Tylko za co to wywalić? Za węgiel. I teraz tylko miejsce na bazę. A się chujowo kadł jeździ. O, coś wleciało. Co to? A zjęczały styka. To już mnie nie obchodzi.
Tak, skręcimy. I zajebiście. Ja bym tam koło hangar się wystawił. Taką jebutną bazę zrobił. Na szerokość. Ponieważ no przydałoby się. A teraz taniej jest te wszystkie ściany, wszystko, bo jeszcze wcześniejszej wersji jak graliśmy, to drogo jak cholera było wybudować taką większą bazę, a teraz widzę, że poprzerabiali na mniejsze. Mniej trzeba... What the fuck? Mniej trzeba materiału na przykład na taką ścianę albo coś. Tylko ciekawe, gdzie te gnoje chodzą, wiecie? To mnie najbardziej, tego się najbardziej boję, bo nie wiem, gdzie oni są. Ale tak sobie myślę, że chyba wiem, gdzie wystawię sobie bazę. Taką małą myślę na razie. 2 na 2. Starczy. 2 na 2, no i później może jeszcze garaż dorobię, ale to już później, bo nie wiem, czy mi starczy materiału na chwilę. Obecną. Tylko trochę tego mam, a i desek nie mam, kurwa, jeszcze muszę zrobić. A mam te stół? Nie mam. Yeti stoi tu, znaczy, że chyba ktoś tu był. Ale mam je w dupie i... Tak sobie wygoni. Ma prawo. Tu jest zakaz budowania jeszcze. Ale tu możemy się budować. Budujemy się. Teraz tak, jak to się budowało? To jest ten duży beton. No ten chuj tu leci. Heada mu wywalę. Dobra, dostał. Dobrze, że nikt nigdzie buduje, bo bym był wkurwiony. Dlaczego nie prawidłowa lokalizacja? Co jest? Dokładnie sobie tu wjedziemy. Zajebiście. Teraz tak. To bym wywalił. Zrobił ten stół jeszcze raz. Już go robię, nie wiem który raz. Zrobimy... Zaraz, gdzie to jest teraz? Nie, to jest ta brama chyba. A nie, to jest brama. I zrobię tak. Zajebiście. Dwie takie poproszę.
Muszę jeszcze wyjechać tym kładem. Później jakoś. Więc ja bym to postawił tak. Kłada tu. I tu tak. Później to tu. Szybko materiały gdzie są tu. Szybko materiałów nawalić. Ściany postawić. To było zajebiście. Nie takie kurwa. Duże. O właśnie. Dobra, drzwi. A, 100 drzewa trzeba. A, żaden problem. No, żaden problem, ale już drzewa nie mam. Nie widzę. Będzie trzeba iść nazbierać znowu. Tak. Prosto popostawiać trzeba. Tu pełno tych opcji jest. Totem właśnie, kuźwa, najważniejszy totem. Ja bym go tu postawił, ponieważ tu jest ściana. I zajebiście powinno być. No i super. I jeszcze te ścianki. Mamy z tego. A, kurwa. I fajnie. Tak, ten i ten. Zajebiście. Tu jeszcze drzwi. Drzwi, których nie będę robił na razie. Dobra, mamy wszystko. Zajebiście, udało się. Teraz mi trzeba zrobić koszyk. Cofnąłbym tym. Okej. Ale trzeba mi te całe. Nie pamiętam, jak się to nazywały. O, kompas mam, zajebiście, bo... Znaczy nawet tu bym raczej się nie stracił na tej mapie. Tam zawsze jakoś tam się wyjdzie na któryś punkt taki obserwacyjny, że wiem, gdzie jestem, ale no łatwiej już. Kurwa, lecą dwa. Chodź tu zjebie, zaraz się przyjebie. Trzy strzały, no kurde. Dwa, szybko, szybko. Bo zaraz zatruty na chama będę. Czerwona jest, to bym skopał, bo to się przyda mi w cholerę. I lepiej. Albo to nie wezmę. To się zestakuje, no i zajebiście. Sobie skopiemy.
101. No widzicie, to jest kurwa drop. Dużo nie trzeba się nabawić. Na takie 100 tego czerwonego sprzedałoby się może za 20, a więcej jest 30, nawet 35 takich tych rud skopać, żeby było chyba 100. Ponieważ jedna daje 3, na które 5, no nawet więcej trzeba było skopać. Tylko na oko mówię, nie obliczam. Zanim nie wiem dokładnie. Jeszcze do tyłu podjechał. Tak, żeby właśnie nie wystawał. Te zjeby później zobaczą, to będą chcieli rajdować. Trochę jeszcze desek. Stąd zajebiście. Drzwi postawimy. No, znikło. Co tam w ogóle było? Ale dobra. Co my tu mamy? To muszę dać. Słaby sznurek 10 chyba mi trzeba, więc zrobię dwie skrzynki. Maszyny, koszyk. No dobrze mówię. Dwie skrzynki sobie zrobię, bo jedną tak, drugą tak. No i zajebiście. Wszystko mogę powkładać tu. Silniki, koła, to już zajebiście. Superowo. I jeszcze kominek mi trzeba zrobić. Ale to już chyba w następnym odcinku. Nawet na pewno w następnym odcinku. To bym też wywalił. Strzały wziął. Strzały bym zrobił, ponieważ nie ma strzału. Tu jeszcze coś jest. Amunicja, strzały. To jest dobrze, ponieważ szybko się robi, tak? Na przykład widzieliście w tamtym, w EQ, jak to się powoli robi. Dobra, lecimy jeszcze na hangary i kończymy, ponieważ dość długi ten odcinek już wyszedł. Więc... Ale ciemno. Ciemno, fuj. Muszę sobie rozjaśnić ekran, bo nic nie widzę. Nie ma nic. Widzicie, ani jednego wraka nie ma. My mieliśmy już klucz. No i zobaczcie, 53 naboje, ja pierdzielę.
Mieliśmy klucz na te wraki i na maszyny też. Na maszyny chyba nawet na start się dostaje. Wpiszecie ten kit start, czy jakoś tak, no to... Czy kit starter, czy jakoś tak to się pisze. To się od razu dostaje. Ale na ten klucz też się trochę uczekaliśmy, żeby narobić poprzepalać te czerwone. No i gówno wyszło, ponieważ nic nie było tu. Trzy wraki, z których... Wow. No kurwa. Strasznie słaba jest ta siekiera. Trzeba będzie nową. Quadem będzie trzeba jechać na pustynię albo gdzieś. No, zajebiście. Bursztynki. Nie najgorzej. O kuźwa, te. Zobaczcie. Nie, ja idę po quada. Ja idę po silniki i to, bo tego quada to ja chcę mieć. Kurde, znaczy, że jeszcze jak to się... Można powiedzieć, postwarzały się te wraki. Bo myślałem, że wszystkie sklepali, ale... Widać? O, tu następny. Kurde, trzeba przepalać jak najszybciej czerwone i klepać. No zajebiście, 50 kół. Więc z kołami nie będzie problemu. Ze skrzynią też nie, bo tam do quada mam. Więc zaraz lecę po to. I garaż w następnym odcinku budujemy. Ale myślę, że już będzie z żelaza. Z żelaza odpieprzę całą bazę. Więc muszę się postarać nazbierać pełno żelaza, poprzetapiać w ogóle. Było. Wkurwić go? Już go wkurwiłem. No i chyba tutaj zostawię tą bazę, bo... A jak coś, to jeszcze kiedyś się tam przeniosę na zimowy. Tak sobie myślę. Więc przydałoby się teraz ognisko zapalić. Co to trzeba na ognisko? Na pewno to. Nie, to sobie wezmę. No to trochę przedłużymy odcinek. Maszyny, ognisko, zajebiście. Rób się. Okej. Mamy koła, tylko teraz ja bym to porozdzielał, ponieważ jak się zrobi tak raz na innym serwerze, że ja tak z shiftem chciałem przenieść te koła, to poznikały, no i później w dupie byłem. W dupie byłem, gówno widziałem. Tak się to mówi, nie? Okej, to opuścimy i zaraz wracamy się składem.
No to powiem, że udany odcinek, dwa quady, baza. Można powiedzieć, że tak z tą bazą przepieprzone trochę było, ale z takim dropem to żaden problem. A z tym quadem pierwszym no to fart, ponieważ quadów już można powiedzieć, że mało co jest. A ja sobie zapieprzyłem komuś, ponieważ paliwa mu brakło. Gdzieś pod górką, tam gdzie zacząłem nagrywać. Zabić go trzeba. Zdychaj, szmato. Zajebiście. Ale muszę nazbierać rzeczy na ten drugi plecak, ten duży taki. Ponieważ przydałby mi się on. To jednego claima można tylko mieć? O kurwa. Gościu sobie zaklejmował go. Ten quad jest lepszy. Nie no, wiecie, o co chodzi z tym claimem, że na przykład jutro jak zobaczę do bazy, bardzo prawdopodobne, że tego już nie będzie quada. Ponieważ nie będzie na tej posesji właściciela, ponieważ tam na przykład właśnie się claimuje i to jest takie coś jak, nie wiem, akt własności do cholery, nie? Jeżeli quad jest na tym tak jakby, kurwa, na tej granicy, co wy jesteście za, ale jak to się mówi? Zaraz chwilę, muszę dowijać pierwsze, zaraz wam powiem. Ale to jest wkurwiające. No, wreszcie. Po prostu. Jeżeli quad jest na tej granicy tego totemu, na tej autoryzacji, o, na przykład można tak powiedzieć, to ten na przykład mi nie zniknie, ponieważ ja go sklejmowałem, jak widzicie, własnością Freedom 3, a on jest tu pyton jakiś. No i można powiedzieć, że niedługo ten quad zniknie. Więc no trochę lipa. Ponieważ nie jest na tej u właściciela tak jakby, o. No i nic z tego. Więc dobra, ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie film, piszcie, czy wam się podoba taka seria. I widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!